Pan Prescott wraz z przedstawicielami policji udał się do apartamentu Conwaya Jeffersona. Znajdował się on na pierwszym piętrze, ze wszystkich okien roztaczał się wspaniały widok na morze. Melchett zauważył mimochodem. Nieźle mu się powodzi, co? Zamożny człowiek? Bardzo zamożny, mam wrażenie. Nie oszczędza na niczym. Najładniejsze pokoje, jedzenie przeważnie à la carte, drogie wina, jednym słowem wszystko, co najlepsze. Melchett pokiwał głową. Prescott zapukał. Jakiś głos kobiecy zawołał proszę. Dyrektor wszedł, za nim reszta. Pan Prescott zwrócił się przepraszającym tonem do kobiety, która spoglądała ku nim spod okna. Proszę wybaczyć, że przeszkadzamy, ale ci panowie przyszli z policji. Zależy im bardzo na tym, ażeby zamienić parę słów z teściem pani. Pani pozwoli. Pułkownik Melchett, superintendent Harper, inspektor Slack, pani Jefferson. Pani Jefferson odpowiedziała skinieniem głowy. Nieładna kobieta. Takie było pierwsze wrażenie Melchetta. Ale potem, kiedy na jej ustach pojawił się lekki uśmiech i gdy zaczęła mówić, zmienił zdanie. Miała bardzo sympatyczny i powabny głos, a jej jasnoorzechowe oczy były piękne. Ubrana była skromnie, ale gustownie. Miała około 35 lat. Mój teść śpi, oznajmiła. Nie jest bardzo silna, to wydarzenie było strasznym wstrząsem dla niego. Musieliśmy wezwać lekarza, który dał mu proszek nasenny. Gdy tylko się zbudzi, porozmawia z panami. Tymczasem może ja będę mogła udzielić jakichś informacji. Proszę spocząć. Pan Prescott, który czekał tylko na to, żeby się wymknąć, szepnął do pułkownika Melchetta. Tak, skoro to wszystko, co mogę dla panów uczynić? Zwolniony przez Melchetta wycofał się z wdzięcznością. Ledwo zamknął za sobą drzwi, nastrój stał się o wiele przyjemniejszy, niemal towarzyski. Adelaida Jefferson umiała roztaczać wokół siebie atmosferę spokoju i swobody. Była kobietą, która prawdopodobnie sama nigdy nie mówiła niczego niezwykłego, ale udawało jej się zachęcić innych do mówienia. W jej towarzystwie człowiek musiał się czuć dobrze. Również teraz znalazła odpowiedni ton. To nieszczęście bardzo nas wszystkich dotknęło. Przebywaliśmy bowiem dużo z tą biedną dziewczyną. Trudno w to uwierzyć. Teść jest okropnie wytrącony z równowagi. Bardzo lubił Ruby. Melchett zapytał. O ile mi wiadomo, teść pani zawiadomił policję o jej zaginięciu. Chciał się przekonać, jak ona zareaguje na jego słowa. Lekki odcień, bardzo lekki odcień gniewu, niepokoju. Nie umiałby dokładnie określić, czego zmącił przez okamgnienie jej spojrzenie. Zdawało się, że musi się opanować, jak przed niemiłym zadaniem, zanim zaczęła mówić dalej. Owszem, tak było. Ponieważ nie jest zdrowy, denerwuje się szybko. Próbowaliśmy go przekonać, że wszystko się wyjaśni, że sprawa musi się w jakiś naturalny sposób rozwiązać i że dziewczyna będzie pewnie zrozpaczona, jeśli zawiadomi się policję z jej przyczyny. Ale uparł się. No cóż, uczyniła ruch ręką. On miał rację, a nie my.
Chciałbym dokładnie wszystko o niej wiedzieć. Czy pani znała dobrze Ruby King? Zapytał Melchett. Zastanowiła się chwilę. To trudno powiedzieć. Teść mój lubi młodzież i chętnie się nią otacza. Ruby była dla niego typem nowym, nieznanym. Jej szczepiot bawił go. Przesiadywała dużo z nami w holu. Teść zabierał ją nieraz na wycieczki samochodowe. Głos jej był znowu zupełnie obiektywny. Melchett pomyślał, gdyby chciała, mogłaby więcej powiedzieć. Głośno poprosił. Proszę mi opowiedzieć wszystko, co pani wie o wczorajszym wieczorze. Oczywiście, ale obawiam się, że nie będzie w tym nic nowego dla pana. Po kolacji Ruby przyszła do nas do holu. Tańce już się rozpoczęły, a ona jeszcze siedziała z nami. Umówiliśmy się, że później zagramy w brydża, ale czekaliśmy jeszcze na Marka. Mark Gaskell to mój szwagier, mąż córki pana Jeffersona. Mark chciał przed tym napisać kilka ważnych listów i Josie też jeszcze nie było. Miała być naszym czwartym. Josie często grywała z państwem? Bardzo często. Gra naturalnie pierwszorzędnie i w ogóle jest bardzo miła. Teść mój namiętnie gra w brydża i zawsze prosi Josie na czwartego. Ponieważ jest do dyspozycji wszystkich brydżystów, nie zawsze może grać z nami, ale przychodzi, gdy tylko może. A w tym miejscu uśmiechnęła się z lekka, ponieważ teść wydaje tu dużo pieniędzy. Dyrekcja zgadza się, żeby Josie nas faworyzowała. A pani lubi Josie? Owszem, nawet bardzo. Jest zawsze w dobrym humorze i pogodna, pracuje ciężko, jest oddana swojemu zawodowi. Jest mądra, choć niewykształcona i tak nigdy nie robi z siebie osoby ważnej. Jest naturalna i prosta. Proszę, niech mówi pani dalej. Jak już powiedziałam, Josie była jeszcze zajęta swoimi brydżystami, a Mark pisał listy. Ruby więc rozmawiała z nami trochę dłużej niż zazwyczaj. Potem przyszła Josie, a Ruby poszła na pierwszy występ z Raymondem. To fordancer i trener tenisowy. Potem wróciła do nas właśnie w chwili, kiedy nadszedł również Mark. Wtedy wróciła na salę i tańczyła z jakimś młodym człowiekiem, a my siedliśmy do brydża. Zatrzymała się z bezradnym gestem. I to wszystko, co wiem. Widziałam ją po raz ostatni, gdy tańczyła, ale brydż jest grą wymagającą skupienia. Już nie patrzyłam na salę. Około północy Raymond bardzo zdenerwowany przyszedł po Josie i zapytał ją, gdzie jest Ruby. Josie próbowała go oczywiście uspokoić, ale superintendent Harper przerwał jej spokojnym głosem. Dlaczego oczywiście? Ponieważ, zawahała się i zmieszała trochę, jak się Melchettowi zdawało, Josie przecież nie chciała, żeby ktoś zauważył nieobecność Ruby. Czuła się do pewnego stopnia odpowiedzialna za kuzynkę. Wyraziła przypuszczenie, że dziewczyna będzie prawdopodobnie u siebie, gdyż skarżyła się przed chwilą na ból głowy. Zdaje mi się, że to zresztą nie było prawdą. Josie powiedziała to tylko jako usprawiedliwienie. Raymond poszedł zatelefonować do pokoju Ruby, ale widocznie nikt się nie zgłosił, bo wrócił po prostu wściekły.
Josie poszła za nim, próbując go uspokoić. W końcu zatańczyła zamiast Ruby. Było to dzielne z jej strony, gdyż widać było po niej, że noga ją boli. Po skończonym tańcu wróciła do nas i uspokajała mego teścia, który już bardzo się zdenerwował. Ostatecznie uspokoiliśmy go na tyle, że zgodził się pójść spać. Powiedzieliśmy mu, że Ruby pewno pojechała gdzieś samochodem i po drodze miała defekt. Bardzo stroskany położył się spać i dziś rano zawiadomił od razu policję. Zatrzymała się. Resztę pan zna. Dziękuję pani. Teraz muszę panią zapytać, czy ma pani pojęcie, kto mógł popełnić tę zbrodnię? Odpowiedziała natychmiast. Najmniejszego. Nie mogę udzielić żadnych wskazówek. Melchett nalegał. Nie posądza pani nikogo. Czy dziewczyna nie napomknęła nigdy o czymś, co mogłoby rzecz wyjaśnić? O zazdrości, o jakimś człowieku, którego by się bała, a z którym łączyłyby jakieś bliższe stosunki? Przy każdym pytaniu Adelaida zaprzeczała ruchem głowy. Zdawało się, że rzeczywiście niczego więcej nie wie. Superintendent zaproponował, żeby przesłuchać teraz Barletta i powrócić później do Jeffersona. Melchett zgodził się. Przedstawiciele policji pożegnali się, a pani Jefferson przyrzekła zawiadomić ich, gdy tylko teść się obudzi. Sympatyczna osoba, zauważył pułkownik, gdy drzwi zamknęły się za nim. Bardzo sympatyczna, przyznał Harper. Jerzy Barlett był młodzieńcem chudym i niepozornym o wystającej grdyce. Miał duże trudności z ujęciem swoich myśli w słowa. Był tak zdenerwowany i roztargniony, że wydobycie od niego rzeczowego zeznania było prawie niemożliwe. Trzeba przyznać, że to okropne, prawda? Zwykle czyta się o takich rzeczach tylko w gazetach, ale trudno uwierzyć, że coś takiego może się naprawdę zdarzyć. Niestety nie ulega wątpliwości, że to naprawdę się zdarzyło, podkreślił Harper. Nie, no oczywiście, że nie, no ale to niebywałe, po prostu niebywałe. I w dodatku tak daleko stąd, w jakimś dworze, prawda? Strasznie po wielkopańsku i tak w ogóle. Wywarło to pewne ogromne wrażenie w okolicy, co? Melchett przejął inicjatywę rozmowy w swoje ręce. Pan dobrze znał ofiarę? Barlett przeraził się. O, wcale nie, sir. Nie, naprawdę, prawie w ogóle nie. Rozumie pan. Tańczyłem z nią raz czy dwa razy, graliśmy trochę w tenisa, żeby zabić czas, wie pan. Pan był ostatnim człowiekiem, który wczoraj wieczór widział Ruby jeszcze przy życiu. Tak, zdaje się, że ostatnim. Jak to okropnie brzmi, co? Była wtedy całkiem zdrowa, zdrowa, żywa, no i w ogóle. O której godzinie to było? Ach, wie pan, nigdy nie wiem, która godzina. To nie było bardzo późno. Pan z nią tańczył? Tak, poniekąd tak, a więc faktycznie tańczyłem z nią. Ale od razu na początku wieczoru. O, zaraz po jej występie z tym tenisistą. A więc o 10:00, czy też o wpół do 11, czy o 11, nie pamiętam. Mniejsza w tej chwili o dokładną godzinę. Ustalimy to potem. Niech mi pan wszystko opowie.
Więc tańczyliśmy, wie pan. Nie można powiedzieć, żebym bardzo dobrze tańczył. To nas w tej chwili nie interesuje. Nie, nie interesuje, tak. Mnie też się tak zdaje. A więc tańczyliśmy. Dookoła i dookoła i ja coś powiedziałem, ale Ruby nie mówiła dużo i ziewała tylko. Jak już wspomniałem, nie tańczę świetnie i dlatego dziewczęta, no cóż, chętnie kończą taniec, pan rozumie. Skarżyła się na ból głowy, orientuję się, kiedy jestem zbyteczny, więc powiedziałem koniec na dziś i już. Wtedy ją pan widział po raz ostatni? Poszła na górę. Czy nie wspomniała o jakimś spotkaniu, o wycieczce autem albo randce? Bartlett potrząsnął głową. Przy mnie nie. Był zasmucony. Po prostu zostawiła mnie i poszła sobie. W jakim była nastroju? Czy wydawała się wylękniona, roztargniona, a może przygnębiona? Bartlett zastanawiał się chwilę, po czym znowu potrząsnął głową. Nie, tylko znudzona. Ziewała i w ogóle nic poza tym. Melchett zapytał, a co pan robił, panie Bartlett? He? Co pan robił po rozstaniu się z Ruby Keene? Bartlett wpatrzył się w niego osłupiałym wzrokiem. Zaraz, zaraz, no i co pan na to, co ja właściwie robiłem? Tego właśnie chcemy się dowiedzieć od pana. Tak, tak, oczywiście. Wcale nie tak łatwo sobie przypomnieć, wie pan? Zaraz, zaraz. Niewykluczone, że poszedłem do baru i piłem. A czy pan istotnie poszedł do baru i napił się czegoś? A no właśnie, coś piłem. Ale nie sądzę, żeby zaraz po rozstaniu z nią. Zdaje mi się, że poszedłem się trochę przejść, wie pan, na świeże powietrze. Taki ciepły wrzesień, bardzo ładny wieczór. Tak, tak było. Przechadzałem się chwilę, potem wróciłem, wypiłem coś, potem zajrzałem na salę dancingową, ale nic tam się nie działo. Zwróciłem tylko uwagę, że ta, no jakże jej tam, ta Josie znowu tańczy z tenisistą. Jakiś czas uchodziła za chorą, coś z nogą i w ogóle. A więc wrócił pan na dancing o północy. Czy chce pan przez to powiedzieć, że pan przeszło godzinę spacerował po ciemku? No, piłem też trochę, wie pan, no i cóż, no rozmyślałem o różnych rzeczach. Zeznanie Bartletta było najmniej wiarygodne ze wszystkich. Melchett zapytał surowo. O czym pan myślał? O, nie pamiętam. O wszystkim, odparł pan Bartlett niepewnym tonem. Czy pan ma auto? Owszem, mam. Gdzie ono stoi? W garażu hotelowym? Nie, stało na dziedzińcu. Myślałem, że może się trochę przewietrzę, wie pan. Może się pan naprawdę przewietrzył? Nie, nie, na pewno nie. Na to mogę przysiąc. I nie zabrał pan przypadkiem panny Keene na przejażdżkę? O, do licha, do czego pan zmierza? No wie pan, nie zabrałem jej, przysięgam panu, naprawdę nie. Dziękuję panu. Zdaje mi się, że to na razie wszystko. Na razie, powtórzył Melchett znacząco. Pan Bartlett został sam. Na jego mało inteligentnej twarzy malował się dziecinny strach. Całkowity idiota, orzekł Melchett. Nie uważa pan? Harper pokiwał głową. Marny jeszcze długą drogę przed sobą, stwierdził.
Portier nocny, jak również barman w barze, nie zaznali niczego istotnego. Portier nocny przypomniał sobie, że zaraz po 12 telefonował do panny Keene, ale nikt się nie zgłosił. Nie wiedział, czy pan Bartlett wyszedł z hotelu lub wrócił. W ciągu pogodnej nocy mnóstwo osób wychodziło ciągle na spacer i wracało. Poza tym głównym wyjściem w holu istniało zresztą jeszcze kilka bocznych wyjść z korytarza. Portier był raczej pewny, że panna Keene nie wyszła głównym wyjściem. Ze swego pokoju na pierwszym piętrze mogła schodami zejść na drugi koniec korytarza i stamtąd wydostać się na boczny taras. W ten sposób mogła niepostrzeżenie opuścić hotel. Barman pamiętał, że pan Bartlett był wieczorem w barze, ale nie umiał powiedzieć, o jakim czasie. Jego zdaniem nie było to ani za wcześnie, ani za późno. Pan Bartlett siedział w kącie z miną dość melancholijną. Jak długo tam siedział, tego barman nie pamiętał. Przez cały wieczór przewinęło się wiele osób. Gdy wychodził z baru, zaczepił ich mały chłopczyk. Miał około 9 lat. Natychmiast zaczął szczebiotać. To wy jesteście detektywami? Nazywam się Piotr Carmody. Mój dziadek zawołał policję z powodu Ruby. Czy jesteście ze Scotland Yardu? Pan się chyba nie gniewa, że mówię do pana, prawda? Zdawało się, że Melchett odprawi malca krótko, ale Harper wdał się w nim w rozmowę. Odezwał się tonem życzliwym, zachęcającym. Nie szkodzi, chłopcze. To cię oczywiście wszystko bardzo interesuje. Jeszcze jak! Lubi pan powieści kryminalne? Ja bardzo. Czytam wszystkie. I mam już autografy Doroty Sayers, Agaty Christie, Dicksona Carra. Czy gazety napiszą o tym morderstwie? Spodziewam się, potwierdził Harper. Wracam w przyszłym tygodniu do szkoły. Wtedy opowiem kolegom, że ją znałem. Nawet bardzo dobrze ją znałem. A jak ci się podobała? Piotr zastanawiał się chwilę. No, niewiele mnie obchodziła. Mnie się zdaje, że ona była dość głupia. Mamusia i wujek Mark też jej nie cierpieli. Tylko dziadzio. Dziadzio chciał zresztą zobaczyć z wami się teraz. Edward szuka was. Harper szepnął zachęcającym tonem. A więc twoja mama i wuj nie cierpieli Ruby. Czemu? A bo ja wiem. Robiła zawsze taką ważną z siebie i mamusia z wujkiem nie mogli znieść, że dziadzio wyprawia z nią takie historie. Zdaje mi się, stwierdził Piotr wesoło, że oni się cieszą, że Ruby nie żyje. Harper przyglądał mu się w zamyśleniu. Czy słyszałeś, że tak mówią? To nie, ale wujek Mark powiedział, no to przynajmniej jakieś wyjście z sytuacji. A mamusia dodała, tak, ale straszne. A wujek, że nie ma co udawać. Harper i Melchett zamienili ze sobą spojrzenia. W tym momencie ukazał się dostojny, schludnie ubrany człowiek. Przepraszam panów najmocniej, jestem służącym pana Jeffersona. Obudził się i posłał mnie do panów, gdyż chętnie zobaczyłby się z panami.
Udali się znowu do apartamentów pana Jeffersona. W salonie zastali Adelaidę Jefferson rozmawiającą z wysokim człowiekiem, który przechadzał się nerwowo i niespokojnie po pokoju. Na widok wchodzących odwrócił się gwałtownie. Ach tak, dobrze, że panowie przyszli. Teść już pytał o panów, obudził się teraz. Proszę go możliwie nie denerwować, dobrze? Z jego zdrowiem nie jest najlepiej. Doprawdy cud, że go ten wstrząs nie zabił. Harper wtrącił. Nie wiedziałem, że jest taki chory. On sam o tym nie wie, objaśnił Mark Gaskell. Serce takie kiepskie. Lekarz zwrócił Eddie uwagę na nie i przestrzegał przed zdenerwowaniem, przestrachem. Dał do zrozumienia, że lada chwila może nastąpić koniec, prawda, Eddie? Pani Jefferson potwierdziła jego słowa. Melchett orzekł oschle. Morderstwo niestety nie jest lekiem uspokajającym. Postaramy się być ostrożni. Podczas rozmowy przyglądał się Markowi Gaskellowi. Nie podobał mu się. Dzika drapieżna twarz bez skrupułów. Człowiek przyzwyczajony robić, co mu się podoba i którego kobiety ubóstwiają. Ja bym mu nie ufał, pomyślał pułkownik. Bez skrupułów, oto jedyne określenie. Taki człowiek był zdolny do wszystkiego. W dużej sypialni z widokiem na morze siedział przy oknie w fotelu na kółkach Conway Jefferson. Ledwo przedstawiciele policji weszli, odczuli już wpływ jego silnej indywidualności. Zdawało się, że nieszczęście czyniące go kaleką podnieciło jeszcze silniej płomień życia w jego okaleczonym ciele. Miał doskonale ukształtowaną głowę, jego rude włosy siwiały z lekka. Z gruba ciosana, wyrazista twarz opalona była na ciemny brąz, a oczy lśniły głębokim szafirem. Ani śladu choroby czy herlactwa. Głębokie bruzdy na twarzy świadczyły o cierpieniu, ale nie o słabości. To był człowiek, który nie podejmował bezcelowej walki z losem, lecz przyjmując to, co mu los dawał, pozostawał mimo to zwycięzcą. Dobrze, że panowie przyszli, przemówił. Szybkim wzrokiem zlustrował ich. Pan jest szefem policji w Hertfordshire. Dobrze. A pan jest superintendentem Harperem. Proszę spocząć. Papierosy są tam na stole. Podziękowali i usiedli. Melchett zaczął. Jak słyszałem, interesował się pan zmarłą. Z lekka ironiczny uśmiech przemknął po twarzy. Tak, kochani bliźni nie omieszkali panów poinformować o tym. Cóż, to nie żadna tajemnica. A czegoż dowiedzieli się panowie od mojej rodziny? W tym miejscu spojrzał szybko na nich. Melchett odpowiedział. Pani Jefferson mówiła nam, że dziewczyna bawiła pana swoim szczebiotem i że była poniekąd pupilką pana. Z panem Gaskellem nie mieliśmy jeszcze sposobności dłużej rozmawiać. Conway Jefferson uśmiechnął się. Eddie jest dyskretna. Mark wyraziłby się inaczej. Mam wrażenie, że nie zawadzi, jeśli podam panom jasno i otwarcie kilka faktów. Zależy mi na tym, żebyście zrozumieli moje stanowisko w tej sprawie. W tym celu muszę wrócić do tragedii mego życia.
Przed 8 laty straciłem w katastrofie lotniczej żonę, syna i córkę. Od tej pory zostało ze mnie pół, nie mówiąc o moim stanie fizycznym. Rodzina była dla mnie wszystkim. Zięć i synowa byli dla mnie bardzo dobrzy. Robili co mogli, aby zastąpić mi rodzone dzieci. Ale zdawałem sobie sprawę, zwłaszcza ostatnimi czasy, że ostatecznie każdy z nich musi żyć własnym życiem. W gruncie rzeczy jestem sam. Panowie to rozumieją. Lubię młodzież. Jej widok sprawia mi przyjemność. Raz czy dwa zastanawiałem się już, czy nie zaadoptować jakiejś dziewczyny czy chłopca. Podczas ostatnich miesięcy polubiłem to biedne dziecko, które zamordowano. Była taka prosta, taka naiwna. Opowiadała mi o swoim życiu, o swoich przeżyciach. Mówiła o mamusi, o tatusiu, o dzieciństwie spędzonym w ubogim domu. Dzięki niej poznałem świat zupełnie różny od tego, w którym dotychczas żyłem. Nigdy się nie skarżyła, nigdy nie czuła się pokrzywdzona. Było to dziecko skromne, dzielne, ciężko pracujące, niezepsute i urocze. Może nie była damą, ale na szczęście nie była wulgarna, ani też nie udawała niczego. Sympatia moja dla Ruby wzrastała. Postanowiłem ją zaadoptować. Ruby miała być prawie moją córką. Mam nadzieję, że to tłumaczy mój stosunek do niej i kroki podjęte przeze mnie, gdy dowiedziałem się o jej zagadkowym zniknięciu. Przerwa na chwilę. Harper zapytał swoim spokojnym, obiektywnym głosem. Czy może nam pan powiedzieć, jaki pański zięć i synowa przyjęli ten projekt? Jefferson odpowiedział natychmiast. Cóż mogli rzec? Może nie byli bardzo zachwyceni takim pomysłem. W tego rodzaju sprawach istnieje zazwyczaj dużo przesądów, ale zachowywali się bardzo porządnie, tak, nawet bardzo porządnie. Nie są bynajmniej zależni ode mnie. Kiedy mój syn się ożenił, oddałem mu połowę mego majątku. Uważałem to za słuszne. Nie należy dzieciom kazać czekać na swoją śmierć. Potrzeba im pieniędzy, póki są młodzi, a nie dopiero w średnim wieku. Tak samo postąpiłem z córką Rosamundą. Kiedy uparła się, że wyjdzie za biednego człowieka, dałem jej wielki posag w gotówce. Tę kwotę odziedziczył Mark Gaskell po jej śmierci. Jak panowie zatem widzą, sprawa z punktu widzenia finansowego była całkiem prosta. Tak, jest całkiem prosta, przyznał Harper, lecz w jego głosie dźwięczała pewna powściągliwość. Conway Jefferson zareagował natychmiast. Pan jest innego zdania? Nie wypada mi zabierać głosu, ale na podstawie doświadczenia wiem, że członkowie rodziny zachowują się nieraz bardzo dziwnie. Ma pan oczywiście rację, ale musi pan zauważyć, że Gaskell i pani Jefferson właściwie nie stanowią mojej rodziny, nie są moimi krewnymi. To oczywiście różnica, przyznał Harper. Conway Jefferson zmrużył oczy. To nie znaczy, żeby oboje nie uważali mnie za starego wariata. Każdy normalny człowiek myślałby tak o mnie, ale nie jestem wariatem. Znam życie. Przy odrobinie wykształcenia i wychowania Ruby Keene mogłaby się wszędzie pokazać. Teraz przemówił Melchett.
Obawiam się, że pan będzie nas uważał za ludzi niedyskretnych i natrętnych, ale poznanie wszystkich faktów jest ogromnie ważne dla nas. Pan zamierzał zaadoptować dziewczynę, ale pan tego jeszcze nie uczynił. Nie wydał pan jeszcze żadnych dyspozycji finansowych? Domyślam się, do czego pan zmierza. Szuka pan kogoś, kto miałby jakąś korzyść z powodu śmierci tej dziewczyny. Lecz tutaj ten motyw odpada. Formalności prawne potrzebne do adopcji były rozpoczęte, ale jeszcze nie zakończone. Melchett powiedział wolno. Gdyby zatem panu coś się stało... Jefferson odparł szybko. To mało prawdopodobnie, żeby mnie się coś mogło stać. Jestem kaleką, ale nie jestem chory, chociaż lekarze lubią się mądrzyć i przestrzegają przed przemarznięciem. Przemęczenie. Jestem silny jak koń. Mimo to zdaję sobie sprawę z tego, że życie każdego człowieka jest rzeczą kruchą. Mój Boże, któż może lepiej o tym wiedzieć niż ja? Najsilniejszy człowiek może nagle umrzeć. Ale pomyślałem o tym zawczasu. Mniej więcej tydzień temu zrobiłem nowy testament. Tak? Harper przechylił się zaciekawiony. Zapisałem Ruby 50 000 funtów. W chwili uzyskania pełnoletności otrzymałaby tę kwotę. Melchett i Harper byli zdumieni. Harper zauważył niemal z przejęciem, to bardzo dużo pieniędzy. Tak, na dzisiejsze czasy dużo. I taką kwotę chciał pan zapisać dziewczynie, którą pan zaledwie znał kilka tygodni? Żywe oczy Jeffersona rozbłysły gniewem. Czy stale muszę powtarzać jedno i to samo? Nie mam krewnych, ani siostrzeńców, ani bratanków, ani nawet dalekich kuzynów. Mogłem tę kwotę zapisać jakiemuś towarzystwu dobroczynnemu, ale wolę zawsze jednostkę, którą znam. Roześmiał się. Kopciuszek stał się przez noc królewną. Dobry wróż zamiast dobrej wróżki. Czemu nie? To moje pieniądze i ja je zarobiłem. Melchett zapytał, czy poza tym wyznaczył pan jeszcze jakieś lokaty? Małą kwotę przeznaczyłem dla Edwardsa, służącego. Resztę podzielono by między Marka i Eddie. A ta reszta, przepraszam za pytanie, byłaby duża? Prawdopodobnie nie. Trudno mi dokładnie określić. Po wszystkich potrąceniach i podatkach zostałoby pewno z 5 do 10 tysięcy funtów. Niech pan nie myśli, że skrzywdziłem tych postępowaniem Marka i Eddie. Jak już panom powiedziałem na wstępie, podzieliłem majątek, gdy dzieci założyły własne ogniska domowe. Sobie zatrzymałem względnie małą kwotę. Ale po tragedii potrzebowałem dużo pracy. Rzuciłem się w wir interesów. Kazałem sobie założyć telefon między sypialnią i biurem. Pracowałem niemal dzień i noc. Pomogło mi to. W moim wielkim nieszczęściu dawało poczucie, że mimo kalectwa jeszcze potrafię coś zdziałać. Rzuciłem się w wir wielkich interesów. Ton jego zmienił się, jakby mówił raczej do siebie niż do słuchaczy. I przez jakąś ironię losu udawało mi się po prostu wszystko. Najbardziej ryzykowne spekulacje kończyły się sukcesem. Cokolwiek zaryzykowałem, wszystko dawało dobre rezultaty. Czego się tknąłem, zamieniało się w złoto. I w ten sposób opatrzność chciała mi pewnie wynagrodzić moje straty. Usta jego zacięły się z goryczą, bruzdy na twarzy pogłębiły się. Opanował się i uśmiechnął. Jak panowie zatem widzą, pieniądze zapisane Ruby były moją wyłączną własnością.
Mogłem z nimi zrobić, co mi się żywnie podobało. Melchett przyznał szybko. Niewątpliwie, panie Jefferson. Dobrze, ale teraz ja chciałbym o coś zapytać, jeśli wolno. Pragnąłbym się dowiedzieć bliższych szczegółów o tym strasznym wypadku. Wiem tylko tyle, że znaleziono małą Ruby uduszoną w jakimś domu odległym stąd o 20 mil. Tak jest, w Gossington Hall. Jefferson zdumiał się. W Gossington? Ależ to dwór pułkownika Bantry'ego. Bantry! Arthur Bantry, znam go doskonale. Jego i jego żonę. Poznałem ich parę lat temu w czasie podróży. Nie wiedziałem, że oni tu mieszkają. Przecież to... Urwał. Harper wtrącił mimochodem. Pułkownik Bantry był zeszłego wtorku na kolacji w Majesticu. Nie spotkał się pan z nim? We wtorek? Wtorek? Nie, wróciliśmy bardzo późno. Wybraliśmy się na całodzienną wycieczkę, jedliśmy kolację po drodze. Czy Ruby Keene nie wspominała nigdy o pułkowniku? Jefferson potrząsnął głową. Nie, nie sądzę, żeby ich znała. Na pewno nie. Znała tylko artystów i ludzi z tej branży. Zastanowił się chwilę, po czym zapytał nagle. Cóż Bantry na to? Nie wie, jak to wytłumaczyć, bo wczoraj na zebraniu konserwatystów zwłoki odkryto dziś rano. Pułkownik Bantry twierdzi, że nigdy tej dziewczyny nie widział. Jefferson kiwnął głową. Nieprawdopodobna historia. Superintendent Harper odchrząknął. <clears throat> Czy nie ma pan jakichś podejrzeń, kto mógłby popełnić to morderstwo? Chciałbym je mieć. Na skroni Jeffersona nabrzmiały żyły. To po prostu niesłychane. Powiedziałbym, że coś podobnego nie może się zdarzyć, gdyby się nie wydarzyło. Czy Ruby miała może przyjaciela z okresu poprzedzającego znajomość z panem, który by ją śledził albo jej groził? Jestem pewny, że nie. Powiedziałaby mi o tym. Ruby nie miała rzeczywistego przyjaciela. Sama mi to powiedziała. Wierzę, że panu tak powiedziała. Jefferson ciągnął dalej. Przede wszystkim, gdyby jej się ktoś odgrażał, wiedziałaby o tym Josie. Czy ona nie może dać jakichś wskazówek? Twierdzi, że o niczym nie wie. Jefferson zmarszczył czoło. Mam po prostu wrażenie, że to czyn obłąkanego. Ta szczególna brutalność, następnie to wdarcie się do dworu, to wszystko jakoś się nie wiąże i nie klei. Istnieje przecież taki rodzaj zbrodniarzy, zboczeńców, którzy porywają dziewczęta, czasem nawet dzieci, mordują je. Oczywiście, przyznał Harper, zdarzają się takie wypadki, ale wiedzielibyśmy o tym, gdyby taki potwór grasował w okolicy. Jefferson ciągnął dalej. Myślałem już o wszystkich, których kiedykolwiek widziałem w towarzystwie Ruby. Goście z hotelu i goście spoza hotelu, ludzie, z którymi tańczyła. Wszyscy wydają się niewinni, przeciętni ludzie. Z żadnym z nich nie była w bliższych stosunkach. Twarz Harpera była nieprzenikniona, ale pojawił się w niej niedostrzegalny dla Jeffersona cień wątpliwości. Mimo wszystko Ruby mogła mieć przyjaciela, choć Conway Jefferson o tym nie wiedział. Ale nie powiedział nic. Szef policji spojrzał na niego pytająco, po czym wstał. Bardzo dziękujemy, panie Jefferson. To wszystko, co chcieliśmy wiedzieć. Czy poinformują mnie panowie o dalszym przebiegu śledztwa? Naturalnie, pozostaniemy w kontakcie. Opuścili pokój. Jefferson oparł się o fotel. Powieki opadły na jasny błękit oczu.
Wydawał się nagle bardzo zmęczony. Po krótkiej chwili zawołał: Edwards! Służący wszedł natychmiast z sąsiedniego pokoju. Edward znał swego pana lepiej niż ktokolwiek inny. Nawet najbliżsi widzieli Jeffersona tylko w pełni sił. Edward znał również chwile jego słabości. Znał zmęczenie, przygnębienie, zniechęcenie Jeffersona w chwilach, kiedy przygniatały go samotność i smutek. Słucham pana. Proszę zatelefonować do Sir Henry'ego Clatteringa. Jest w Melbourne, Abbas. Niech przyjedzie jeszcze dzisiaj, jeśli to możliwe. Proszę powiedzieć, że sprawa jest bardzo pilna.